Przed pierwszym etapem Rafał Majka chwalił swoją nową kurtkę, strój, a potem były potrzebne poprawki krawieckie w trakcie wyścigu.
Bardzo tutaj, bardzo tutaj ciasno, bo mało czasu do startu są, proszę Państwa.
Jak to wyglądało i co się stało?
Nie, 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 dużo nie było poprawek, także zamek się trochę przyciął i, i był problem, ale daliśmy radę z tym zrobić.
Teraz Lidl Trek, proszę Państwa, biało-czerwoni już są, ale to jeszcze nie jest kolej do Polaków na naszej scenie.
Akurat była wtedy kraksa, także ee, udało się ominąć tą kraksę i nie byłem w tej kraksie, także no zdarza się, zdarza się.
Jest wszystko ściśle określone, opisane przez sędziów. Drużyny schodzą w określonej kolejności.
Jak się czujesz po tym pierwszym etapie?
Było bardzo szybko i jak wiemy, pierwszy etap jest bardzo nerwowy na Tour de Pologne, jak zawsze.
I teraz Lidl Trek na naszej scenie. Powitajmy gromkimi brawami.
Ee, a dzisiaj zobaczymy, może pogoda wytrzyma.
Halo, halo, Karpacz!
Wytrzyma, ale podobno ma popsuć się już na samym końcu.
A tutaj podwójny mistrz tego roku.
Jakie są twoje oczekiwania przed tym drugim etapem?
Jazda indywidualna na czas i wyścig ze startu wspólnego w koszulce mistrza kraju.
Oczekiwania. Ja myślę, że dzisiaj przyjedzie koło dwudziestu do dwudziestu pięciu kolarzy na finisz.
Ale tutaj mamy sześciu zawodników.
Będzie finisz z małej grupki.
A ten finisz będzie z twoim udziałem?
Znaczy na pewno będziemy próbować. Możliwe, że mamy trzech kolarzy, możliwe, że czegoś innego.
A zatem, panie i panowie, Andrea Bagioli,
Zobaczymy, jak będzie ustawiony wiatr pod górę, także e, ja powiem tak, e, bardziej się nastawiamy też na jutrzejszy etap, a dzisiaj, dzisiaj też musimy być tam z przodu.
Jacopo Mosca, Sam Oomen, Team Tom Quinton
No i oby tak było. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Teutenberg.